Hejka! Więc ja tak tylko na chwilkę wpadłam, żeby Wam coś powiedzieć. Tak jak widzicie, już jeden filmik jest z pożegnania z Moniką. I ja już od tygodnia, tutaj już mam wakacje. Czego się cieszę? Cieszyłam przez ten tydzień. Ten tydzień miałam tak busy, że codziennie się spotykałam ze znajomymi, bo oni teraz wszyscy wyjeżdżają, a ja wyjeżdżam dopiero za miesiąc. A oni wracają, bo oni jakoś w sierpniu mają interview, a ja mam w ten czwartek. No i będę już miała teraz czas, bo będę praktycznie siedziała w domu, więc będę dla Was nagrywała od nowa. Ale będą to bardziej filmiki tematyczne, ale nie będę odstępowała od tego stylu, który panował w filmikach. I ktoś nie lubi z Was cięć lub lekkie głupawki przed kamerą, nie jest kanał dla Was. I jeśli już subskrybujesz ten kanał i nie lubisz cięć i nie lubisz głupawki przed kamerą, to po prostu anuluj subskrypcję, zminusuj ten filmik, ale nie pisz durnych komentarzy, bo to aż żal czasami czytać. No i druga sprawa jest taka, że w czwartek mam już interview. Strasznie się denerwuję, bo mam nadzieję, że dostanę się do tej szkoły. Idę na fotografię i strasznie, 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 strasznie się boję. Wiem, że kilka osób pytało się, czy zrobię filmik na temat fotografii. Od razu mówię, że nie jestem żadnym ekspertem. Ale jeżeli chcecie zobaczyć moje portfolio i jeżeli chcecie usłyszeć, jak wyglądało interview, to w weekend będę mogła zrobić, jak już będę po interview. Także to by było na tyle. Będzie jeszcze filmik z Londynu, bo byłam w poniedziałek w Londynie. Jutro powinien się pojawić już filmik tematyczny. Mam już dużo tematów, także do zobaczenia wkrótce. Pa, pa! Na filmie leci Las Ketchup. A S R H H T H. RMF Max. Oj, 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 oj. Tak na marginesie, piosenka Taio Cruz, Troublemaker, to jest chyba najgorsza piosenka, jaką kiedykolwiek słyszałam. Znam ją na pamięć, a tekst jest tak powalony, że aż po prostu musicie sprawdzić.
Wspaniała grafika.
O, nie pierdol.
Ja nie chcę, żeby tak było.
Ale tak będzie.
Ale nie możesz brać całej odpowiedzialności na siebie. To ja nabroiłem, to moja wina.